Wszystkim siemano, widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek ze Stumble Guys, tylko widzowie, wyszedła nowa aktualizacja. Nie aktualizacja, a nowy skin, widzowie, patrzcie, jaki ładny. Super, ten super fan. Mam nadzieję, że wam się spodoba, widzowie, i teraz patrzcie, nawet tu jest hashtag jeden napisane. Naprawdę jest, widzowie, fajne. I patrzcie, widzowie, przepraszam, że nie sochroniłem gem, no to na pewno kupimy to. Na pewno to kupimy, widzowie, jak czy właśnie tego Evil, jak on się nazywa, nie wiem. No, mamy coś takiego, my to musimy, widzowie, kupić razy dziesięć. Nie wiem, czy to, no nie, nie będziemy razy dziesięć. No, my to kupimy. Widzowie, zobaczymy, jakie wypadły nowe skiny. Też był ten skin za darmo, widzowie, dzisiaj. Przepraszam, że nie nagrałem, jak to otwieram. No, bardzo fajny piłkarz. Bardziej ten, który kibicuje za każdego. Zawsze kibicuje za Cristiano Ronaldo, widzowie, zawsze. Patrzcie, jak, jaką ma piłeczkę, tutaj ma hashtag jeden za z przodu. Tylko to, co ma na głowie, nie wiem, co to. No dobra. I wchodzimy właśnie, widzowie, do sklepu. Wejdziemy na sam dół. Patrzcie, zaczyna Cristiano Ronaldo. No dobra, zaczynają się właśnie już te skiny. Mamy tego trolla, tak? Mamy tego trolla. Teraz tego trolla, widzowie. Naprawdę to jest fajne. Pierwszy skin to Itali Troll. Naprawdę są fajne te skiny. To jest pierwszy taki to troll. pięć. Dobra, rzadkie jest. I teraz tak kolejne. Taki lew, Senegal Lion. Lion, bardzo fajny. Czwóreczką jest. To jest taki niedźwiedź, no. Mu nie pasuje ta koszuleczka, widzowie. Mu nie pasuje ta koszulka taka. Ja bym dał taką jaśniejszą. Dobra, i teraz mamy French Rex. No fajnie, widzowie, też ma jedyneczkę, czyli mój numer, na którą ja chodzę na piłkę. No to fajnie. Teraz mamy oto tego rekinka, dziewiąteczkę. Ja mam tego rekinka normalnego, mam. O właśnie, tylko to jest taki... To jest taki, no... Jak to się mówi, przepraszam, no to jest taki też fajny rekinek, no, z koszuleczką, taki piłkarski, bo będzie mecz, widzowie. Ja z tego nagram odcinek. A chyba odcinek z tego nagram, no może będzie, może nie. No fajny rekinek. Też mamy astronautę z, z Ameryki i on ma znak tego Cristiano Ronaldo. Co jest, widzowie? No super. Tylko czemu? No potrzeba było na samym Cristianie Ronaldzie to zrobić. No to taki fajny. To był Pace Race, by się przydał. I mamy Ev, tego mam już Evil Refere, chyba tak się czyta, nie wiem. Zły, zły sędzia. Jak widzicie, on trzyma czerwone kartki w dłoniach.
To jest to naprawdę bardzo zły. Teraz mamy tego lewa. Widzowie, patrzcie, taki normalny skin. Jak on jest śnieżony, mi jest szkoda. No i też ma siódemkę. Widzowie, wyobraźcie to tak sobie grać w piłkę nożną w, w Stumble Guys. Każdy by miał różnego skina. To byłoby super, widzowie. No, mamy takiego lwa. Tak, no tak. Tigera mamy. Takiego. Teraz, widzowie, przechodzimy do dołu. I mamy oto tego, taką legendę Brazil King. Brazylijski król. No bardzo fajny, mi się podoba. I taki lion, ja bym go bardzo chciał. On jest taki fajny, germański lion. I ten dzik, widzowie, ja bardzo chcę tego dzika, bo jest taki właśnie, o, widzowie, patrzcie, porównacie. Taki e, dzik, normalny dzik, piłkarski dzik. No jest różniczy, widzowie, jest dużo różniczy. Też, widzowie, no, jest jeszcze taki oto robot, widzowie. My ma, ja mam właśnie tego oto robota. No, a że, przepraszam, a że tego robota to jeszcze nie widziałem w koszuleczce. W koszulkę on ma, widzowie, ale fajnie. I to, widzowie, będzie już na tyle. Tych wszystkich, no ten super fan jest też przy kozaczki. Zauważyliście, ile mam koron? Tak, właśnie, sto dziewięćdziesiąt sześć. Dzisiaj w tym odcinku spróbujemy, czy ten super fan da nam farta, aż cztery koronki, bo mam już prawie dwieście, widzowie. No to mam nadzieję, że zaraz zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. No i już nie przedłużam, zaczynamy się w rundzie. Przepraszam, widzimy się w rundzie. I pierwsza mapa to Floor Flip. Ścigaj się do mety. Zobaczymy, ile jest tych osób, widzowie. Zobaczymy, czy się uda wskoczyć na młota, bo da się, da się. To nie zostało usunięte, to co jest bardzo fajne, bo... I napiszcie, widzowie, w komentarzach, czy ktoś kiedykolwiek robił młota. Nie robił, a wstawał na młota. Mnie to, oj, przepraszam, mnie to bardziej interesuje, widzowie. Czy ktoś mógł wskoczyć na ten oto młot? Weźmiemy spawn pointy. Teraz tu. Dobra, gotowi? Op. Oj, pierwszy raz się nie udało. Opa. Udało się, widzowie, prawie. Widzieliście? Ja już, widzowie, jakiś tam raz. Ja nie umiem robić tego młota. No, da się, widzowie, już. Już się uda. Teraz lecimy butem, jak każdy fan. No, dajcie, dajcie.
Jak czy komuś na głowę wskoczyć. Super fan, mój brat, Ciszek. Idziemy, przechodzimy. Zobaczcie tylko to, ile tu było tych małych, tych braciszków moich, a teraz no ich pięć sześć. Smutno. I następnie to będzie rundka. Może być na przykład Bombardment. Nie, Rocket Rumble, no trochę źle. No dobra. I takie zaraz... <laughs> Tylko, tylko ja jestem w tej drużynie. A nie, dobra, jeszcze tam jest jeden gościu. Patrz, widzowie, napiszcie, co on ma na głowie. Napiszcie. Co on ma na głowie. Ja nie mam pojęcia zielonego. Dobra, pójdziemy tu. Idź stąd, gościu. Nara. Dobra, weźmiemy serduszko. Kocham was, widzowie. Sorry, nara. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, wywalimy go. Tak, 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 tak. I dobra, przyjmujemy tą flagę. Nie. I przyjmujemy. Ile jest tu osób, widzowie? Nie, spadliśmy, no. Dobra, widzowie. O nie, o nie, o nie. Król. Królu, chodź tu. Musimy z tobą pogadać. A nie, to nie jest król. Sorry. Jest król. I przyjmujemy. Pośmieję się, że was żółci. Żółci są trochę nubkami, no. Przegrywają żółci. Jest szkoda żółtych. Oni tak potrzebują, bo no tak są zrobieni, zrobieni są, żeby przegrywać. Nawet nie trafił gościu. Pa. Dobra, gdzie wyjdziemy do tej flagi. Sorry, super fan. No nie, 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 człowiek. Spadliśmy, no. Rundka wygrana. Zaraz się widzimy w kolejnej rundzie na finale. I widzowie, coś zapomniałem. Wchodźcie na mój drugi kanał T X T Football. Tam ja nagrywał tylko pro football, tylko pro piłkę nożną. To, co mi wychodzi, co ja się uczę, jakieś gierki futbolne. No, ja będę nagrywał. Subskrybujcie ten kanał i mój drugi, T X T Football. Subskrybujcie te dwa kanały.
Mam nadzieję, że się spodoba, widzowie, bo na tym moim kanale lecimy po siedemdziesiąt, bo jeszcze jeden subik brakuje, widzowie. Jak to może być? Jeden sub mi jeszcze brakuje jakie, od jakiegoś już, na pewno od kilku dobrych dni, widzowie. Też subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie T X T Football, no i to jest Ignax dwa tysiące dwanaście, bo też jest kanał mój, jego kolegi. Też polecam jego filmiki. Nic, że on nic nie nagrywa, no szkoda. Sorry, gościu. Szambonurek poleciał. No. I wygrana. Widziałem, czy ten skin daje szczęście? Powiem, że tak. Bierzcie szybciej tego skina, instalujcie Stumble Guys i wam się uda wygrać każdą gierkę. I pierwsza runda to... Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna mapka. Okej. Floor flip ściga się znowu do mety. Ile z tych go ludzi, widzowie? Wyobraźcie sobie, będzie cały finał w tych ludziach. To będzie wielka frajda, widzowie. Nie no. Ten z przodu mi zablokował jeden gościu. Dobra, weźmiemy spawn pointa. Spróbujemy wskoczyć na młot. Super. Nie, spróbujemy i kolejny raz. Op. Dobra, ostatnia próba, widział. O nie. Ostatnia próba. O nie. Dobra, widzowie, nie, biegniemy. O nie, widzowie, co ja zrobiłem? My to przegramy. No. Przegraliśmy to. Widzowie, zmieniłem skórę na różowy. Chyba to da jakiegoś farta. I pierwsza runda to Paint Place. Mamy Paint Space, tak? Space, dobra. Bo się nauczyłem. Nie, tam był Penguin Willy. Czemu ty, yy, czarnofolutku? Chodź tu, masz za karę.
Dobra, biegniemy od razu tu. Opa. Nie, lecimy barierą. Nie. Ja się bym zrobił. Byłbym pierwszy, chyba pierwszy. I kolejna runda. Zaraz widzimy, co to będzie. O, widzowie, super slide! Albo water slide. Water slide byłby lepszy trochę, no dobra. Poczekamy. Oj. Nie. No nie, widzowie, ale zepsułem to. Idź. E, ale też faulował gościu z tyłu. Opa. Ja nie robię triku. Bo tam ja skończę jak ten taki gościu. Nie. Opa. O nie, dobra. Przegram to. Albo, albo. I wygrana. Widzowie, przydałby się block dash. Jak będzie block dash, to, to, to ten skin w ogóle daje szczęście. Prawie block dash, widzowie. No dobra. Ja się tu czuję dobrze na tej mapie. Widzowie, jeśli tak gracie bez niku, no to możecie się bardzo łatwo pomylić, gdzie jesteście. Najbardziej w tej oto właśnie nowej wersji. O nie, zepsułem. Pierwszy? O, o nie, widzowie. Ale sfaulowałem. Ja się nie wiedziałem. No, zaraz się widzimy, jak przegram. Super. I widzowie, pierwsza runda to Cannon Clip. To będzie, widzowie, ostatnia runda w tym odcinku. Nie. Nie, widzowie, jestem nubem. Ja ostatnio, u mnie przecież często bije, widzowie. Ostatnio. Naprawdę. Dobra, pójdę tą stroną. Opa. Dobra. Widzowie, kto tak umie, no to niech zostawi łapkę w górę. Dużo osób chyba to umie.
To był ten taki nowy e, skin. O. Chyba widzicie, nie wiem. Przegrał, ale noob. I kolejna runda to następnie kropka, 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 floor flip. No dobra, zobaczmy. Czy tym razem się uda nam przejść. Spróbujemy tylko dwa razy wejść na młoty i teraz widzowie zmieniłem skórę na żółty. Bo żółty jak Banana Man. Ale zepsułem. Jeszcze tego banana uderzyłam. Nie, widzowie, naprawdę ten skin ma farta, bo ten gościu, który miał właśnie tego skina. O nie, o nie, o nie. Nie, widzowie, przegram to. Ej, dobra, widzowie, nie próbujemy jednak, bo, bo zaraz jeszcze przegramy. A jeśli będzie blok na finał, no to będzie przykorzeczko. Essa z wami. No mnie wziął. Nie, nie, nie. Wchodzimy, widzowie. Znaczy, za dużo graczy. I widzowie, na wielki finał mamy Paint Splash. Najgorsza mapa. No widzowie, chyba to wygramy, bo mam najlepszego spawna. Czy respa. Bo będę mówił respa, będę. Hop, lecimy. Lecimy, widzowie, pierwsi. Tylko teraz nie zwarzywić. Dobra, widzowie, zwarzywiłem. Kolejny raz jestem nubem. Nie mam szans z nimi już. No jak to jest, widzowie, jestem nubem. Piszcie.